Jesteśmy świeżo po konferencji Electronic Arts w Kolonii i Paweł, powiedz mi, czymś cię zaskoczyli, coś ci się podobało, czy wręcz przeciwnie?
Było dużo dobrej zabawy i to jest chyba ważne, bo tak naprawdę gdybym oglądał tę konferencję gdzieś przed komputerem, to na pewno powiedziałbym, że totalna nuda i wszystko już widzieliśmy, bo to prawda, takie jest Electronic Arts, ale zobaczyliśmy kilka takich dosyć ciekawych, nie tyle nowości, okej, nowa gra od BioWare, czyli Shadow Realms, zapowiada się dość ciekawie, ale znane marki, te, z których Electronic Arts słynie najbardziej, zostały nam przedstawione jak gdyby na nowo. No, co roku słyszymy, że to będzie najlepsza FIFA, co roku słyszymy, że to będzie niesamowicie zapierające dech w piersiach wrażenie, etc. No ale zacznijmy. FIFA 15. Co nowego?
Szczególnie wielką nowością jest to, że bramkarz będzie więcej myślał. Jego ruchy są odwzorowane naprawdę z wielką dbałością o szczegóły. Tutaj mieliśmy pokazane na jednym ze zwiastunów, jak bramkarze, najlepsi bramkarze na świecie brali udział w sesjach motion capture, dzięki czemu ich ruchy, jest większa paleta ruchów, co przekłada się na to, że podczas meczu, już jeden meczek z Pawłem mieliśmy okazję zagrać i rzeczywiście to widać, że w niektórych podbramkowych sytuacjach robił dużo więcej. Tak, Paweł mówi, że nie, ale naprawdę ciekawe sytuacje. No,
Ale Krystian, no sorry, musisz przyznać, że gdyby ci nie powiedzieli, że bramkarz będzie mieć nowe ruchy, to byś <laughs> nawet nie wpadł na to, że oni coś zmienili.
nie. Nie, nie, nie. Może ruchów dokładnych bym nie zauważył w trakcie meczu, ale jeżeli chodzi o sytuację i większa szansa na to, że bramkarz obroni dany strzał jest, bo już to zobaczyliśmy w przeciągu 4 minut. Może dokładnych ruchów nie, ale to jest jedna z większych nowości i tak naprawdę.
To jest chyba smaczek dla mnie tak naprawdę, bo okej, widzieliśmy w trailerze, że mocno skupiono się na tych nowych ruchach bramkarza, natomiast dla mnie to jest rzecz zupełnie zbędna.
Znaczy wiesz, tutaj jest taka sprawa, że 90% ulepszeń w kolejnych FIFach to już są te smaczki. Nie możemy oczekiwać niczego wielkiego, znaczy oczekiwać możemy, ale jednak Electronic Arts już od kilku lat przyzwyczaiło nas do tego, że to jest już dbałość o te szczegóły, ulepszanie albo poprawianie tego, co było złe. No ale
Ale feeling jest ten sam, bardzo dobry, bardzo podobny do FIFA 14, także oczywiście gracze na pewno kupimy tę grę. Kolejnym tytułem, który bardzo mi się spodobał, i teraz będzie zaskoczenie, <laughs> dla mnie również, The Sims 4. Słuchajcie, Electronic Arts od wielu, wielu lat idzie dosyć mocno w kustomizację postaci. Zobaczyliśmy Petera Moore'a zrobionego w Simsach, który...
możemy tak naprawdę zrobić każdą możliwą postać.
Tak, ale właśnie Peter Moore zachowywał się bardzo, bardzo zabawnie wówczas w Simsach. W Simsach możemy po prostu mieć symulator życia. Będziemy tworzyć takie domy, jakie nam się podobają. Zobaczyliśmy m.in. dom, który wyglądał jak stadion i chociaż ktoś mógłby powiedzieć, że to nikogo nie interesuje, ja nie gram w Simsy za mocno, a nawet prawie wcale, recenzja tylko do The Sims 3, nic więcej.
No i w tym momencie dowiedzieliśmy się, że Peter Moore jest fanem Liverpoolu, Ponieważ w momencie, kiedy jego stadion, który był również jego domem, był na kolor niebieski, powiedział: nie, nie, niebieski musi być czerwony.
No tak, ale najważniejsze jest to, że Simsy 4 zeżrą nam masę czasu, ale to chyba nie będzie taki czas stracony, to będzie dobra zabawa i przede wszystkim no, będziemy mogli robić różnego rodzaju gierki. Została nam zaprezentowana m.in. tak zwana Hungry Games, w odróżnieniu od Hunger Games, gdzie zrobiono labirynty i wszystkie postaci były głodne, musiały poszukiwać tego jedzenia i gubić się w labiryntach, no ale na samym początku jedna z tych postaci umarła, przyszła śmierć z kosą, no ale Peter Moore wybłagał, żeby można było tę postać.
Śmierć sobie na tablecie szybko coś zobaczyła i tam
Tak, i chciała ożywić z powrotem tę postać. Także no będzie zabawnie, przede wszystkim fani Simsów będą naprawdę uraczeni kawałkiem dobrego kodu. No i właśnie, to Shadow Realms, czyli coś nowego od BioWare. Byliśmy karmieni różnego rodzaju teaserami na temat tego, że nadchodzi coś nowego, że ty zostałeś wybrany, ty zostałaś wybrana i okazuje się, że mamy takie fantasy w świecie rzeczywistym z mieczami, karabinami, pistoletami, łukami. Chodzi o to, że jest jakiś taki dodatkowy właśnie Shadow Realm, czyli przetłumaczmy. <laughs> Cienia.
taka rzeczywistość jakby, no,
O, rzeczywistość cienia, świetnie.
tak.
I będzie to również taka gra jak Evolve mniej więcej, jeżeli chodzi o 4 na 1, czy jak Fable Legends. Jak to dokładnie będzie wyglądać, tego jeszcze nie wiemy. Gra ma się pojawić.
Ale już za miesiąc alfa.
Ale gra ma się pojawić pod koniec 2015 roku, więc jeszcze trochę poczekamy. Przynajmniej na razie została zapowiedziana tylko i wyłącznie na pecety. No i NHL 15. Coś, to znowu byśmy powiedzieli, że nikogo to nie interesuje, ale zauważ, że w Kolonii nie zostało zaprezentowane, żaden futbol amerykański nie został zaprezentowany i to chyba dlatego, że tutaj naprawdę to już nikogo nie obchodzi, ale NHL 15 i prezentacja stadionu, ja wiem, że to co prawda nie leży w żadnym gameplayu, ale prezentacja stadionu, prezentacja zachowania wszystkich ludzi, którzy znajdują się, wszystkich kibiców dookoła, no i żywy komentarz.
Żywy komentarz dosłownie, tam nie ma żadnej grafiki. Mamy dwóch komentatorów, którzy są przeniesieni żywcem filmowo po prostu i to wyglądało naprawdę rewelacyjnie.
Oni zostali nagrani, wrzucili na green screen i komentują po prostu to, co dzieje się na tafli lodu. Battlefield Hardline to kolejna gra, która tym razem nas zainteresowała. Dlaczego? No, zapowiedziano przede wszystkim dwa nowe tryby multiplayer. Jeden będzie polegał na tym, że będziemy ścigać się samochodem w shooterze.
Coś takiego. A drugi tryb to jest coś na styl nowego Rainbow Sixa, czyli odbijanie zakładników.
Ale wróćmy na chwilę do tego ścigania się samochodem. Nie, spokojnie, to nie będzie jakaś Forza, to będzie strzelanie, pościgi i tak dalej. Natomiast właśnie to, co powiedziałeś, tryb, w którym będziemy musieli na przykład uwolnić zakładnika. Pokazano nam tylko jakiś taki dziwny trailer, nie pokazano nam gameplayu w odróżnieniu od Rainbow Sixa, więc myślę, że to jest po prostu odpowiedź na to, co Rainbow Six pokazał na Electronic Entertainment Expo. Natomiast single.
Zobaczyliśmy single player.
Zazwyczaj single player w Battlefieldach był bardzo miałki, słaby, nieciekawy, nieinteresujący, większość osób grała w multi. Czy tutaj się coś zmieni? Powiem Ci, że nawet mnie zainteresował. Szybka, wartka akcja, chociaż momentami zwalniająca ze względu na to, jak ta fabuła się rozgrywa.
I nie taka czysto shooterowa, to jest ważne, bo nie mamy po prostu dostań karabin, naparzaj przed siebie, tylko poznaliśmy taką nową opcję freeze, czyli ręce do góry. Wtedy przeciwnicy odkładają broń, ty ich namierzasz, nokautujesz lub po prostu powalasz lekko na ziemię, lekko powalasz na ziemię, jak to zabrzmiało, zakuwasz w kajdanki, są z twojej głowy jak gdyby. To mi się bardzo podoba, myślę, że single player w hardline może być naprawdę przeuroczy. Dowiedzieliśmy się także kilka nowości na temat Star Wars The Old Republic, czy o czym zapomniałem?
Mamy jeszcze Dragon Age Inkwizycję, który był na samym początku. No i powiem wam, że ta gra prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli to, co wszystko nam zostało zapowiedziane w przeciągu ostatnich miesięcy, spełni się i ta gra rzeczywiście będzie tak wyglądała, no to dostaniemy w końcu kawał dobrego RPG-a, a niestety RPG-ów ostatnio dużo nie mamy.
Ale wydaje mi się, że Electronic Arts może odetchnąć z ulgą ze względu na to, że nie wychodzi razem z Wiedźminem 3, bo byliby żywcem pogrzebani po prostu.
Zdecydowanie. Znaczy, z jednej strony
To jest dobra gra. Inkwizycja wygląda na dobrą grę, zresztą ogramy ją, natomiast no właśnie.
Wiedźmin jest jednak ligę wyżej, graficznie chociażby, i zapowiada się lepiej, ale Dragon Age Inkwizycja również zapowiada się naprawdę bardzo dobrze. I no to by było tyle, jeżeli chodzi o nasze wrażenia po konferencji. Wszystkie tytuły, które wam zapowiedzieliśmy w tym momencie podczas tego filmiku, będziemy chcieli ograć, nagrać filmiki i pokazać wam dokładnie, jak te gry wyglądają.
Przynajmniej mamy taką nadzieję, bo tutaj coś takiego dziwnego się dzieje, że nagle zabroniono nam nagrywać gameplaye z gier, które wychodzą za miesiąc, chociażby FIFA 15, ale spróbujemy, jak nas wyrzucają drzwiami, wejdziemy oknem spokojnie. Mamy nadzieję, że dostarczymy wam materiał. Jakie są wasze wrażenia po konferencji EA? Napiszcie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i bądźcie z nami na bieżąco na youtube.com. Gramy na Maxa. Pozdrawiamy, cześć! Materiał nagrywaliśmy przy użyciu smartfona Nokia Lumia 1020.